No.
O dejamos un añito más.
Deja los dos años más.
Cześć, cześć kochani, Marek z tej strony z Bestpalm kropka p l.
Tío, pues qué bestia, eso es un contenedor, nen.
To jest y, Mule Palm, czyli Butiagrus, czyli skrzyżowanie Jubei, y, przepraszam, Jubei, y, y, Syagrus'a i Buti.
De ciento sesenta litros da miedo, ¿eh?
I <laughs> wygląda bardzo, bardzo y, tropikalnie, a wytrzymuje minus dwanaście, minus czternaście stopni.
Bardo, bardo, look.
Mówi y, Javier, że tutaj nie ma takich temperatur, natomiast y, występują takie temperatury czasem y, w Madrycie. Dlatego są mniej więcej w stanie powiedzieć, ile taka roślina jest w stanie przeżyć. Bardzo ciężko jest je zdobyć. Nie wiem, czy mi sprzeda jedną, dwie, czy w ogóle gdzieś ma w doniczce, bo na razie wszystkie, które widzimy, są, e, są na polu. Ale bardzo piękna roślina. Przypomina trochę przy wzroście palmę kokosową. Bardzo fajne palmy. E, minus dwanaście, minus czternaście. Fajna.
But not sure, eh? Maybe it's not, because temperatures are, are dropping.